Profesjonalne lądowanie.
W różnych punktach miasteczka są.
Koło każdego domku.
Chyba nas zauważyli, bo widzę, że biegają.
Missile in Zelenogorsk.
160 widzę.
Kurde, ja mam przed sobą krzaka dużego, nic nie widzę. Nie chodziło o nas.
Czemu na środku drogi siedzisz? Spróbuję do tej stacji benzynowej chyba podbiec. Właśnie chyba mnie zauważyli też.
A niech to nie mam jak uciec, bo mam płot. Cholera jasna.
To znajdź
Jasny gwint.
dobrą pozycję i będziemy ich zdejmować, bo ja tu też
Już idę na dobrą pozycję.
Zabiłem dwóch zabiłem.
Okej.
na tym skrzyżowaniu, na drodze,
Jeden padł na ten. No. Na taki zakręt w lewo jest ostry.
to mam ich zdejmować?
Nie wiem, czy...
Mam ich zdejmować?
Musisz zacząć, bo już...
Dobra.
Tak. Zacznij, bo ja już strzelam do kolesia, który się na mnie gapi.
Jednego zdjąłem.
Tutaj strzelają do mnie.
Odpowiedz ogniem. <laughs> Dwóch zdjąłem.
O kurde.
Dobra, zdjąłem jednego. Ja spróbuję ocalić Mateusza, bo biegną tu do niego. O kurde, oni już tu.
Gdzie?
Oni gdzieś blisko strzelają do mnie.
Bardziej po prawej stronie.
Spróbuję wam pomóc jakoś, jakby tutaj biegali pod górę. Powinienem mieć dobrą widoczność.
Oni gdzieś blisko do mnie strzelają, nie wiem gdzie.
Mateusz, ja ich widzę, bo oni są pod górką. Zanim zaczną wybiegać, to jeszcze ich nie będziesz widział.
A.
Ale na razie próbuję ich dostać stąd.
No ja na razie chcę odbiec kawałek od nich się uleczyć, bo strzelają do mnie.
No, mnie już też mnie namierzyli, sorry. Muszę się wycofać.
Okej.
A skurczybyki. Przeładowuję.
Schowałem się za krzakiem, także.
Ja mam troszkę lepszy schowek, bo za budynkiem. Jak wybiegną tutaj, to powinienem ich A jak się Tomi trzymasz?
Strzelam granatnikiem do nich.
Dosięgnę stąd? Ciekawe.
Chyba nie. Ja ledwo dosięgam.
A, zaraz zginę. Tak, dobrze.
Ale skąd?
Ulecz się, bo jesteś medykiem.
Skąd cię obstrzeliwują, jak ja ich tu nie widzę, żeby wyszli? No.
Ja właśnie nie wiem, skąd oni strzelają.
Schowaj się za murek jakiś albo za drzewo, jak masz.
Biegnę tutaj za budynek do Grześka. Bo tam wszędzie za drzewami jak się chowam, to strzelają.
Pewnie. Ściąg cały ogień na mnie.
No tam, ty się obronisz.
No to chodź tu do mnie, bo to jest dobry cover za tym budynkiem. Widzę głowę, że biegła gdzieś za wzgórzem, ale gdzie pobiegła? Oni mogli cały czas w prawą stronę biec, Mati. Oni mogą nas zajść od prawej.
No wiem, właśnie tam patrzę w las, ale nie widzę.
Bo tam jest taki rów jakby.
Już w sumie 13 już zdjęliśmy, także nie jest źle. Koleś
Mam nadzieję, że to już jest trup. Już na niego uwagi nie zwracam. Tu już leży trup. Tam też już leży trup. Myślę, że... O, tu są. Dobra. Pobiegli w lewo, w tą stronę bardziej.
w moją stronę?
Bliżej skrzyżowania pobiegli tej jakby, wzdłuż tego ogrodzenia. Ale znowu się koleś schował, już nie widzę go.
Myślałem, że to wróg biegnie. Prawie cię zastrzeliłem, Mateusz.
No i tam przyleciałbym helikopterem.
Dobra, już go widzę. Wychylił się.
Tutaj nie będziesz miał zbyt dobrego widoku. Gdzieś tu kogoś blisko słyszę, także lepiej uważaj.
No ja też właśnie. O, dostałem.
O, skąd?
Nie wiem.
Kurde. Nie widzę nikogo. Tam gdzieś?
Ja cię! Coś mnie dorwało. Aj, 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 aj.
W ostatnim momencie go zauważyłem.
Po prawej bardzo?
Tutaj na drodze już koło mnie.
No, czyli po lewej ode mnie.
Koło mnie są, koło mnie są, patrz koło mnie.
Nie, nie mogę.
Czy ja już nie żyję, bo mnie ktoś zabił.
A.
Tylko właśnie się zastanawiam, czy od twojej strony, czy od mojej, bo ja byłem centralnie za domkiem.
Czyli sam zostałem?
Nie, ja jestem koło ciebie, ale ledwo żyję.
To ulecz się.
No właśnie nie mogę.
Czemu nie? Rzucam smoka.
Zabili mnie w apteczkę.
Czekaj. Aha, chyba ja cię mogę... First aid. Chyba ja cię mogę uleczyć. No, faktycznie. Grzesiek, ty jesteś tam, gdzie byłeś? Czy się odrodziłeś się?
Byłem. Odrodziłem się. Nie wiem, albo całkowicie z prawej strony nic nie widziałem.
Za nami, za nami, za nami! Teraz ja padłem. Za nami, Mateusz. Koło kościoła. Na polu już jest tutaj. Także uważaj. Jak masz pistolet, to go wyjmij, bo ze snajperki go chyba nie trafisz. Rzuć smoka za mnie i spróbuj mnie uleczyć.
Nie mam smoka.
<laughs> O, ale podniosłeś mnie.
No.
<laughs> Teraz ja ciebie podniosę. To już nie mam chyba smoka, ale spróbuję granata do niego rzucić. Gdzie on był? Tam. A teraz z dwóch stron strzelają. Nie wiem, czy tamtego zdjąłem, czy nie. Nie, jeszcze żyje. Grzesiek, po naszej stronie lewej celuj.
Ale nie mogę.
Musisz manualny ogień włączyć.
Właśnie włączyłem i dalej nie mogę. Strzelę raz i tyle. O dobra, już mogę. Aaaa!
Dobra,
Hamowanie mi nie wyszło.
chyba go zdjąłem. Dobra, chodź tu, Mateusz, za budynek. Tam, nie idź tam.
No, próbuję się właśnie obkręcić.
Dobra, powinno być. Kto do mnie strzela? Skąd? Widzisz?
No, no.
Jeden stoi.
Jeden czy dwóch? Więcej chyba nawet.
Jeden stoi.
Już nie.
Nie wiem, drugi chyba leży. To nie jestem pewien. Tamten chyba nie żyje, tak mi się wydaje.
Nie, nie, padł, no, nie żyje.
Jeszcze jakieś nogi widzę, ale to chyba trup jest.
O, odrzutowiec.
Nawet to przeżyłem.
<laughs> Chciałem właśnie.
Nie mów hop.
<laughs>
Zaraz pójdzie ci w drzewa, to się zdziwisz.
Chyba kilku zabiłeś nawet. Miałeś chyba 8 zabić? Nie. Chyba mniej nawet miałeś. Teraz masz 10. Dobra, ja powoli do miasteczka wchodzę.
Ja też biegnę za tobą.
To było działko?
Mhm. Obawiam się, że już dużo mniej zostało niczego innego. Jest taka mgła, że nie mogę namierzyć tego placu, jak lecę na was.
To nie jest mgła, to jest...
Takie ograniczenie widoczności.
Tak.
A już widzę plac.
Fajnie to słychać, jak przelatujesz nad nami.
Mam 4 bomby takie do zrzucenia.
Widzisz kogoś, Mateusz?
No właśnie nie.
O, widzę. Na kompasie 150.
A no jest.
Spróbuję go zdjąć.
Czekaj, jeszcze nie. Dobra, możemy strzelać. Tak to? To nic nie widać, bo Grzesiek zadymił.
Dostał. No.
Został czy uciekł?
Dostał, dostał.
Jest tam drugi. Tomi. Widzisz go?
W tym samym miejscu?
Nie, nie, wyżej.
Widzę. Poślę tam Granat.
Gdzie go macie? Gdzie go macie? Ja go zdejmę.
O, zabiłeś go, ale poleciał.
No. Tak? Jeszcze jeden tam poślę na wszelki wypadek.
Mam nadzieję, że nie było za blisko was.
Nie. Nawet dość daleko.
O ja, ale padłem. Tomek, ratuj.
Ratuję. Zdjąłem trzech chyba.
To oni są tu koło mnie wszyscy.
Widzę.
Wbiegłem na plac.
Gdzieś ty jest, Mateusz?
Wbiegłem na plac.
Ej, on żyje jeszcze.
Aha. Na plac? Nie wiem, co to było.
Chyba zahaczyłeś o coś, nie wiem.
Ale lecę. Tomi, ja lecę.
<laughs> Widzę, ale lepiej wyskakuj.
Ale nie mogę.
Czemu?
Nie wiem. Wszystko mruga i mruga i w ogóle. <laughs> Silnik się wyłączył. Zginę, zginę. Widzę drzewa.
Zdejmuję ich. Żyją jeszcze?
No, żyje tam kupa gości. Trzech. Co najmniej. Jeden nie żyje.
Ale nie atakują mnie, nie wiem czemu.
Dwóch zabiłem.
O, dopiero teraz.
Jeszcze.
Zadanie wykonane.
No.
No, zabiliśmy wszystkich.
Tylko nie wiem, czemu mnie nie atakowali.